Krystian, no dobrze, jak wyglądało twoje pakowanie walizki dzisiaj? Bo to jest pytanie, które zadaję zawsze każdemu, kto wylatuje i zastanawiam się, czy masz takie myśli, czy wszystko wziąłeś, czy robiłeś to jakoś z planem.
Na pewno coś zostawiłem, ale dopiero później się okaże.
A wspominałeś też o bransoletce na szczęście. Czy udało się ją znaleźć?
A mam w plecaku, nie mam na sobie teraz, ale dało się znaleźć, no.
I to będzie twój talizman, czy wziąłeś coś jeszcze?
Wziąłem jeszcze to, e, co dostałem od e, babci e, wczoraj i chciała, żebym trzymał to blisko siebie i teraz e, I'm kind of superstitious, so uh, yeah, I feel like it's good luck. I won't lose it.
To jest y, obrączka, tak?
Tak, tak.
A ona ma jakąś symbolikę? Należała do kogoś, y, czy nie wiesz, babcia nie mówiła?
E, babcia po prostu mówiła, że to dla mnie. No.
I wystąpisz w niej na scenie?
Nie wiem, czy pozwolą mi, ale będę to miał ze sobą. <laughs>